Witam wszystkich, TuFilip, a to jest mój drugi vlog na tym kanale. Dzisiaj idę przez miasto, przez jakieś uliczki tutaj, żeby wam pokazać, że naprawdę mieszkam w Anglii i pokazać trochę, bo nie wiem, czy przez następny miesiąc lub 2 tygodnie czy coś takiego będę wstawiał filmiki, ale będę próbował, bo się przeprowadzam i prawdopodobnie nie będę miał neta przez jakiś tam czas, ale spróbuję się tam przez mamę telefon lub coś. Mam nadzieję, że nikt tu za mną nie idzie, bo jakiś dwóch gości mnie śledziło. A żeby w ogóle ten mecz wczoraj, co się nie odbył między Polską a Anglią, to nie wiem. Dla mnie to jest wina FIFA tam i PZPN-u, żeby nie przewidzieć prognozy pogody na 2 dni przed, to już trzeba mieć talent niezły. A to jest taki dowód mały, że mieszkam w Anglii, te angielskie domy i w ogóle rejestracje. Mam nadzieję, że coś zobaczyliście. <laughs> Bo nie, w ogóle sorry za tego obraz na tym filmie, że będzie słaby lub coś. Bo nagrywam to iPodem i jeszcze idę. A iPod to nie jest najlepsza nagrywarka na świecie, więc sorry za to i no, przeprowadzam się za jakieś... W niedzielę się przeprowadzam w ogóle, a co tam? No, w niedzielę się przeprowadzam, ale to tylko na inną ulicę, cały czas będę mieszkał w tym samym mieście, więc nie muszę zmieniać szkoły ani nic, więc będzie dobrze jak dla mnie. Po prostu tam do większego domu się przeprowadzamy właśnie. Wracam z banku, bo zmieniałem adres. I ta baba w banku coś wiedziała dużo o mnie, więc to jest koniec tego vloga. Subskrybujcie, lajkujcie i podzielcie się tym filmikiem i tym kanałem ze znajomymi.